To jest ten dzień. Pierwsza kolejka Champions League. Rozpoczynamy kolejną odsłonę piłkarskiego święta. Czy mają dość determinacji? Zaraz się przekonamy. Witamy ze Szczecina. Zapraszamy do wspólnego oglądania tego meczu. Na stadionie wszystko jest już dopięte na ostatni guzik. Mecz komentują dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wracają europejskie puchary. Wraca Liga Mistrzów. Bardzo nam tego brakowało. Przed nami pierwsza kolejka i mamy nadzieję, że poziom meczu nas nie zawiedzie. Pogoń Szczecin zmierzy się z V F B Stuttgart.
Obie drużyny tym meczem rozpoczynają swoje podboje. Ciekawi mnie, jak daleko dotrą obie ekipy. Liczę na coś naprawdę ciekawego w ich wykonaniu.
Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Nie, nie wpadło! Słupek! I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Publiczność domaga się strzału. I gol! Już w pierwszych minutach wpisuje się na listę strzelców.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Prowadzą zatem jeden do zera. Jest pod presją. Za chwilę wznowią z autu. Dowiaduje się, że padł gol na Red Bull Arena.
Mamy pierwszą bramkę dla Lipska. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Za nami pierwszy kwadrans meczu.
Dziękujemy za tę informację. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Bramka! Chociaż zaraz, chwileczkę. Nie, nie, jednak offside.
Rzeczywiście, chorągiewka w górze. Spalony minimalny, ale gol uznany nie będzie.
Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Can the owner of the green convertible car, the green convertible car parked near reception, please return to your vehicle immediately.
Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie.
Thank you.
Traci posiadanie piłki Pogoń. Strata teraz portowców. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Pogoń może teraz zaatakować skrzydłem. A tymczasem zmienił się wynik w meczu Sportingu.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Sportingu.
Ale może teraz będzie szansa. I tak pokonał bramkarza. Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
Strata w takim sektorze boiska rzadko uchodzi na sucho. Jeden błąd, chwila zawahania i drużyna przeciwna od razu rzuca się na piłkę.
Na razie dwa zero. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Nie ma wątpliwości, że stać go na więcej niż pokazują statystyki meczowe.
Jak widzieliśmy przed chwilą, właściwie nie zagroził bramce rywali. Bez jego goli przegrywają.
I wracamy do gry po przerwie. Drugą połowę rozpoczyna Pogoń Szczecin.
Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. I mamy zmianę wyników w meczu Bayernu.
To kolejne trafienie dla Bayernu. Prowadzą teraz dwa do jednego. Mija czterdziesta dziewiąta minuta.
Bardzo dziękujemy. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Uwaga, słupek, piłka w grze. No i już po akcji. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. No i po tej interwencji oczywiście zaczniemy z narożnika boiska. A teraz gol! I to druga bramka tego zawodnika. Zatem, mili Państwo, mamy dublet w dzisiejszym meczu.
To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce, ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
Po tym golu już trzy zero. Strata piłki teraz. Nastąpiła zmiana rezultatu w meczu Sportingu.
Tak, to jest kolejny gol dla Sportingu Lizbona. Daje im to prowadzenie dwa do zera. Jest sześćdziesiąta trzecia minuta.
Okazja! No, szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Nie ma! Pokazał teraz klasę. Kapitalny blok. Było groźnie. Ładne minięcie. Może być groźnie. Teraz tylko trafić. Ależ to zatrzymał. Wspaniała parada. Może być groźnie. I tyle było z tej akcji. Spalony.
Nieudana próba uniknięcia spalonego. Gdyby zrobić to szybciej, ta sytuacja mogła się ładnie rozwinąć. Ale cóż, nie udało się.
Dowiaduję się, że padł gol na Red Bull Arena.
To trzecie trafienie dla drużyny R B Lipsk. Prowadzą już trzy do jednego. Mamy siedemdziesiątą czwartą minutę.
Bardzo dziękuję za informację. Ma wsparcie, by to rozegrać. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Ale zagrana, niebezpieczna piłka. Świetna piłka. Teraz tylko to wykorzystać. Tu wciąż jest groźnie. Dobra okazja na bramkę. Czy zdąży teraz przymierzyć? Dobra teraz obrona bramkarza. Koniec meczu i bardzo udany start w tych rozgrywkach. Pierwsza kolejka, pierwsze zwycięstwo.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko. Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie. Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego